Nie zagrzewa się i wielkie imprezy, wielkie stawki, wielkie wydarzenia na trybunach nie robią na nim większego wrażenia. I jeszcze Dan Bewley na 3 sekundy przed końcem dosiada swojego rumaka. Za chwilę ruszymy. Czerwony Bewley, niebieski Dudek, żółty Fredrik Lindgren. Wreszcie poszli. Dudek zamyka Bewleya. Freddy Lindgren idzie szerzej. Bewley będzie musiał poszerzać. Bewley jest drugi, Lindgren jest trzeci. W tej chwili to Dudek i Bewley wjeżdżają do wielkiego finału. Płynność jazdy w miarę okej. Patryk Dudek trzyma przytomnie krawężnik. Dan Bewley jakby jego śladem powiększył teraz przewagę nad Fredrikiem Lindgrenem. Za chwilę będzie koniec drugiego okrążenia i my jesteśmy już coraz bliżej pierwszego Polaka w wielkim finale turnieju Grand Prix w Cardiff. Widać, że te prace torowe przyniosły pewne efekty, bo jadą płynnie, jadą trzymając gaz, jadą bez kunktatorstwa. Obejrzał się Patryk Dudek, gdzie jest Dan Bewley. Przewaga bezpieczna, jeżeli nie wpadnie w żadną dziurę, których chyba już zbyt wiele nie ma, to będzie wielki finał. Patryk Dudek, zielony ludek, wjeżdża do wielkiego finału w Cardiff. Drugi Bewley, trzeci Lindgren. Brytyjczycy szaleją, bo to Dan Bewley po raz pierwszy w swojej karierze melduje się w wielkim finale turnieju Grand Prix i Brytyjczycy się cieszą i my się cieszymy. Pierwszy półfinał tak jak